Afera wewnątrz koalicji rządzącej. Michał Kamiński, wicemarszałek z Trzeciej Drogi, ujawnił w TVN szokującą sprawę. Jego kierowca miał być zmuszany przez urzędników podległych marszałek Kidawie Błońskiej do donoszenia na niego. Pismo miało nakazywać raportowanie o zdrowiu, życiu prywatnym i spotkaniach Kamińskiego. Praktyka, którą polityk nazwał ubecką i ohydną. Kierowca miał odmówić, ryzykując utratę pracy. Kidawa-Błońska stanowczo zaprzecza, tłumacząc, że chodziło jedynie o organizację grafików kierowców. Marszałek miała przez telefon wrzeszczeć i grozić, przerywając rodzinny wieczór Kamińskiego. Cała moja rodzina słyszała te wrzaski, relacjonował.
Mój kierowca został poproszony o to, żeby na mnie donosić. Został poproszony przez urzędników Senatu Rzeczpospolitej, podległych pani marszałek Kidawie Błońskiej.
Kierowca senacki.
Mój kierowca senacki odmówił donoszenia na mnie. Powiedział, że nie będzie informował o moich chorobach. Powtórzę, moich chorobach, moim życiu rodzinnym, dokąd jeżdżę, dokąd, kiedy i tak dalej, z kim się spotykam. Odmówił urzędnikom pani Kidawy udzielania tych prywatnych informacji na mój temat. Został poinformowany, że w związku z tym być może nie będzie ze mną pracował, a następnie, i nie mówiłbym tego, bo to było tylko słowo przeciwko słowu, ale niestety ci ludzie Platformy są na tyle aroganccy, że wysłali to jeszcze na piśmie. Próba wymuszania na kierowcach prywatnych informacji dotyczących mojej choroby. Panie redaktorze, ja chcę panu powiedzieć, gdyby pani Kidawa-Błońska chciała się dowiedzieć, jak ja jestem, czy jestem zdrowy, czy chory, nigdy mnie o zdrowie nie spytała.
Panie marszałku, dobrze, panie marszałku.
Mogła, nigdy tego nie zrobiła, ale gdyby chciała, to pani Kidawa mogła mnie zapytać, a nie wysyłać na szpiegowanie kierowców, żeby sprawdzali stan mojego zdrowia. To nie są europejskie standardy, pani marszałek Kidawo-Błońska.
Panie marszałku, to...
Czy to nieporozumienie, czy dowód na inwigilację? Dajcie znać w komentarzach.